Siedem cech ludzi dojrzałych według Abrahama Maslowa i mojej autorskiej modyfikacji. Po pierwsze, koncentracja na problemie, a nie na sobie. Jeżeli koncentrujesz się na problemie, to możesz skoncentrować się na jego rozwiązaniu. Po drugie, realistyczne podejście do świata, czyli nie wymyślanie, tylko staranie się być osadzonym w tu i teraz. Po trzecie, akceptacja samego siebie i innych ludzi, takich jakimi są. Po czwarte, spontaniczność. Po piąte, niezależność w myśleniu, czyli szukanie własnych ścieżek rozwiązań. Po szóste, głęboko uczuciowe związki z innymi. I po siódme, filozoficzne, niewymuszone poczucie humoru. Po więcej obserwuj mnie i zajrzyj na stronę agata balans kropka p l, gdzie możesz zapisać się na mój newsletter, w którym będę informować Cię tylko i wyłącznie o użytecznych dla Ciebie informacjach, ważnych dla Twojego samopoczucia psychicznego i fizycznego.